Jak poprawić widoczność antenki? Najlepiej przemalować ją na czarno. Na pewno zwróciłeś uwagę przy takim mocnym oświetleniu fali, twarzy w twarz, no można powiedzieć takiej srebrnej wodzie, że jak wystawiasz spławik, pierwsze co widać, widać korpus. Nie widać antenki, a widać korpus. Jest to za sprawą widoczności czarnego koloru w takich oświetleniach. Jak to zrobić? Przemalować trzeba po prostu antenkę na czarno. Jeśli nie chcesz niszczyć, można powiedzieć, bo ona już taka zostanie, można to zrobić w inny sposób. Zwróćcie uwagę, na tym spławiku mam naciągnięty igielit. Tutaj na antenkę jest naciągnięty igielit, ten sam co naciągamy na kil. I teraz możemy przemalować markerem wodoodpornym samą tą gumkę. Malujemy samą tą gumkę i po prostu jak już jej później nie chcemy, ściągamy ją. I ta czarna gumka będzie doskonale widoczna i to pozwoli Wam zaobserwować pięknie branie, a jeśli już później się oświetlenie zmieni lub cokolwiek, będzie można to szybko ściągnąć. Bardzo fajny sposób. Cyk i macie spławik zrobiony. Igielit, ten co zakładacie na kil, i macie super widoczność.